A może to jest po prostu taki tytuł. Who gives a fuck? Idziemy dalej. Tego najpierw.
Nic tu po tobie! Odejdź natychmiast!
Odwróciliśmy się od Boga i za to nas karze. Zesłał hordy niewiernych wojowników, aby stanęli u bram naszych.
Chyba nie o to mu chodziło, mówiąc odejdź.
Ale Pan jest miłosierny i nasze przeszłe winy mogą pójść w zapomnienie.
A tutaj, o jaki ładny.
Musimy jeno poprosić, przeto powiadam wam, żałujcie za grzechy, padnijcie na twarze i wyznajcie winy. Bóg wam przebaczy, taka jest Jego natura, a zali błagać o wybaczenie musimy, gdyż zwycięstwo tylko wtedy może być pewne, gdy serca i umysł
Piknie.
czuwa nad wami. Jego
Najpierw tu.
ręka prowadzi naszych wojowników do zwycięstwa. Najpierw w Akce, a wkrótce w Jaffie.
O, już mamy 9 pasków.
Zaraza na Saladyna! Zaraza na jego lud! W pokoju przybyliśmy do Ziemi Świętej.
Złodziej! To cię nauczy jeszcze!
Oczywiście jesteśmy teraz w mieście zajętym przez chrześcijan, więc teraz będziemy mieć propagandę chrześcijańską, tak przy okazji.
Brudny złodzieju!
Teraz nie mamy
Śmiesz kraść w mojej obecności!
Nie mamy teraz wychwalania Salahadina.
Zapłacisz za to głową!
A, pięknie! Pięknie! Ty gnoju! Spieprzyłeś mój plan wykonania tej walki bez odnoszenia ran. Zginiesz śmiercią. Jaką śmiercią? Podłą? Okrutną.
Och, sprzyja mi dziś szczęście. Bóg jeden wie, jak okropnych czynów chcieli się dopuścić ci ludzie. Zjawiłeś się w samą porę, nieznajomy. Możesz być pewien, że mój mąż usłyszy o twoim męstwie.
Super.
Co tu się stało?
Jeszcze 4 mieszkańców. Odsuń się, dziadu. Kobieto. <laughs>
Dobry Boże, co tu się stało?
Upuszczę ci krwi!
Uuu.
Ruszać się! Nie uciekniesz mi!
Naszych wrogów!
O właśnie, teraz nie kliknąłem w trakcie kontry i koleś myśli, że przeżyjesz to? Nikt nie ucieka z pola walki. Właśnie widzieliście to podczas tego długiej kontry. Altair klepnął parę razy kolesia, przez co go jedynie ogłuszył.
Nie powinien
Musiałbym kliknąć w trakcie wykonywania tej kontry, aby dodać do tego jeszcze zabójstwo przy użyciu ostrza, czego nie zrobiłem. I tym samym koleś został jedynie powalony. Zdarzają się i takie kontry. Ponownie widzimy kolesia ciężkiego, więc jego najlepiej wyeliminować przy użyciu ukrytego ostrza. Niemiec. A, fuck. Ciężkie ataki są bardzo zdradzieckie.
Miejsce twojej śmierci, poganinie!
Ha! Na tych ciężkich uzbrojonych kolesi warto uważać i nie wyprowadzać w ich stronę zbyt wielu takich ciosów właśnie, bo oni wtedy również korzystają z kontry.
Co za głupota!
Pięknie.
Dzięki ci, dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć. Przysięgam.
Wziąłbym buziaka, ale śmierdzisz.
To zły znak.
O, tu zamknięte.
Kto to zrobił? Powiedz!
Idziemy stąd, nie będziemy walczyć z tym kolesiem. Dosyć przelewania krwi. Mam dziś dzień dobroci, koleś przeżyje.
Kto to zrobił? Powiedz!
Tylko po to, żeby móc zabić tego łucznika, co ty, Altair, odpierdalasz.
Saraceni zostają pobici.
Coś mówiłeś?
Wyparliśmy ich z Akki i pędzimy przez kraj.
Ta.
Teraz wycofują się na południe, zanosząc błagania do Saladyna, by ten ich ocalił, lecz poniesie on
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę!
Nie pyskuj. I nie nazywaj mnie wieśniakiem. Masz szczęście, że z tej belki skaczę w dół i nie będziemy się już więcej widywać. Przynajmniej na razie, bo bym cię wypatroszył.
Muszę pomyśleć, czy do ten punkt obserwacyjny najpierw.
Proszę panie, macie trochę pieniędzy?